Cześć! W dzisiejszym filmie odpakujemy kilkanaście albo kilkadziesiąt saszetek Super Zings z trzeciej serii. Zaczynamy! O! Pierwszy to jest taki.
Ja mam... To jest plecak?
Chyba tak.
Tak. Takie...
Drugi jest ten.
O, tu trzeciej. O, co to jest? Co to jest? A.
Takie coś.
To jest chyba cytryna, patrzcie, nie? To jest chyba cytryna.
Tu jest chyba cytryna, tak? Następna paczka.
Ja mam żelazko!
Takie coś. Ignaś ma żelazko.
Patrzcie, ja mam żelazko! Ekstra!
Ja otwieram. Mam coś takiego.
Chwalę też.
Ignaś ma srebrną figurkę.
Srebrną! Srebrną! Mam srebrną!
O, fajnie. Tutaj mamy kwiatka.
Ja mam... Ja trafiliśmy właśnie walkę. Ja mam wąż ogrodowy.
O, to fajnie. O, ja mam takie coś, co to jest? Deska?
Yy, nie, nie wiem.
A co?
Patrzcie, ja mam słuchawki.
Tylko.
Fajne, śmieszne te.
O, ja mam tort.
Tor. Wow, tor jest najsuperowszy.
O, tu jeszcze jest coś.
Ej, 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 a ja co to mam?
Kukurydza.
Co to jest, wiecie? Gdy wiecie, to napiszcie w komentarzach.
O, zamek.
Ej, zamek z piasku, ale ekstra. Ja mam takie coś do malowania ścian. Dobra.
O, kosz.
A tu mam takie coś.
Miejmy nadzieję, że jeszcze się trafią jakieś srebrne figurki.
No ja mam nadzieję.
O, pianino. Jeszcze zostały dwie ostatnie nam.
O, mam sen. Jak to dwie?
O, coś takiego.
Jak to dwie?
No, ja mam... A, jeszcze tu jest, o. O.
I wiertar.
Taki robot.
Patrzcie, jak śmiesznie wygląda.
Okej, to na dzisiaj chyba otworzyliśmy wszystkie saszetki, jeszcze przejrzymy. No i niestety tylko jedna nam się trafiła srebrna.
To rolka, nie? Patrzcie.
Rolki.
Mm.
To do następnego odcinka, pa!